Hej Wam! Właśnie przyszła do mnie kolejna paczka z Vinted. Tutaj są y, ekstra rzeczy, mam nadzieję. Parę od jednego sprzedawcy. I do, dobieram się właśnie do tego. Ale jest tak zapakowane. Jest, dobrałam się. Zobaczcie, ile kartonów. Ja cię kręcę. Aż jestem mega, mega podekscytowana. Tutaj coś, pizza po francusku. To jest ogólnie paczka z Francji. Jakie to jest piękne, po prostu cudowne. Zobaczcie, pierwsza rzecz. Wow. Mam vintage torebkę. Zobaczcie, jakie cudo po prostu. Otosia, tylko tam uważaj. To jest po prostu coś pięknego. No normalnie zachwyt. Wow, i tu jest jeszcze wpakowane do środka chusteczki, żeby to miało swój kształt. No jestem wam powiem zakochana. Jak ktoś się zna na takich rzeczach, to może mi powiedzieć, jakie to jest stare. Tylko nie wiem, jak to otworzyć. A, dobra. Już. Bo tu są chusteczki w środku zapakowane. I tu są moje kolejne rzeczy. To po prostu coś pięknego. To jest takie dzieło sztuki, że to jest po prostu szok. Nie wiem, jak to jest stare, ale piękne, piękne, piękne. Zrobię sobie tutaj na toaletce taką, wiecie, wystawkę. I teraz zobaczymy, co mamy tutaj. Bo tu mam parę takich vintage rzeczy też. No po prostu cuda. Taką broszkę mam. Coś takiego, no piękne, czy to nie jest śliczne? No po prostu małe dzieło sztuki. I to nie jest takie, wiecie, chińskie, tylko to jest po prostu widać, widać na tym upływ czasu. Tu jest, kurczę, mega. Hmm. Taki pierścień. No bajka. Po prostu bajka, zobaczcie. To jest w środku jakieś złotko chyba. Ale piękny. Piękne. Tu mam kolejną rzecz. O, to jest piękne. Wow. To jest po prostu cudowne. No nie mogę, zobaczcie. Coś pięknego. I za tą paczkę całą dałam piętnaście euro. Normalnie cudo. Bo nie wiem, teraz moją gębę tutaj wyostrza. Zobaczcie, jakie to jest piękne. To już parę cyrkoni wyleciało. Ale normalnie zachwyt. To jest cudowne. Hmm. Tutaj kolejna rzecz.
Wow. No to już widać swoje lata ma. To, już, to jest nawet takim drucikiem spięte. Taka broszka kolejna. No to widać taka babcina typowo, ale widać tutaj, że to jest wszystko tak robione, chyba ręcznie było skręcane. No cudne. Po prostu szok. Zawsze mi się marzyły takie rzeczy, żeby znaleźć i w końcu znalazłam. Tu jest coś takiego. Wow. Wow, wow, wow. Takie. No cudo. No powiem wam, jestem w szoku, jak to wszystko ładnie wygląda. Tu ostatni pierścionek. Taki. No bardzo ładny. Hmm. No zachwycam się, sorry, że tak milczę, ale jestem po prostu zachwycona tym. Tu mam kolejną paczuszkę. Co tu będzie? Co tu będzie? A, już wiem, co tu będzie. O Jezu, to też jest mega. Niech się tylko dostanę do tego. I tutaj, proszę Państwa, mini perfumki. No po prostu piękne to jest. Zobaczcie. Miniaturki perfum. No piękne. Miniaturki akurat zbieram i byłam mega zadowolona, że ta pani ma po prostu Balmain tutaj jest. Zobaczcie, to wszystko jest praktycznie nieruszane. Niesamowite. Pewnie ktoś miał mamę i tutaj to jest mega, bo trzy takie, zobaczcie. Zobaczcie, co to jest. Aż się boję tego otwierać. No mega. Wow. Takie. No w szoku jestem, w szoku jestem, co udało mi się tutaj kupić. Po prostu perełki. Hmm. Kolejna Chanelka, no po prostu. Nawet w najśmielszych snach nie myślałam, że znajdę takie cuda. Normalnie taka miniaturka kosztuje coś koło trzydzieści euro, a ja za to wszystko dałam piętnaście.
No, kolejna. Zobaczcie, jakie cudaczne. I tu są trzy szanelki. Nie wiem, czy to jest ta sama. Nie, to jest inna. I kolejna. Wow. To jest Dali. Wow, wow, wow. Po prostu wow. Nie mogę się nadziwić, jakie cuda. Jakie piękności. Tu jeszcze jeden. Tu też jest Salvador Dali. No po prostu szok. Szok, szok i jeszcze raz szok. Zobaczcie. Jakie to śliczne. I tu ostatnia miniaturka. Wow. No piękne. Piękne, po prostu piękne i nic więcej. Zachwycam się po prostu tym. I teraz najlepsze. Najwspanialsze. Zobaczcie. Z tego jestem po prostu mega, mega zadowolona. Jesteście gotowi? Zobaczcie tą gazetę. Jak ona wygląda. To jest po prostu rok dziewięćdziesiąty trzeci. I normalnie jestem w szoku, że udało mi się zdobyć taki egzemplarz. Zobaczcie. I tu mam jeszcze jedną, co jest najlepsze. O, tu mam jeszcze jakiś ma mniejszy. O, jakiś jeszcze dostałam. Miały być dwie, a są trzy. Zobaczcie, taką. To jest rok czterdziesty siódmy. I jeszcze mam taką. trzydziesty dziewiąty. No, po prostu jestem w szoku, jakie to jest piękne. Zobaczcie, jak kiedyś w Paryżu, jakie były gazety. Ach, aż nie wiem, co powiedzieć. Jestem zachwycona tym. Po prostu was wezmę i wam pokażę mniej więcej. Zobaczcie. No cudo. Cudo nad cudami. No zachwyt jak nie wiem co. No coś pięknego, coś pięknego po prostu. Tutaj zobaczcie, jakie były kreacje. I to widać swój, że to ma swój, to, to ma swoje lata po prostu. No nie. Muszę sobie to gdzieś jakoś oprawić, żeby mi się to nie zniszczyło. Jestem taka zachwycona, że normalnie aż, no nie wiem. Tu kolejna pani. Jakie były piękne stroje wtedy. Ona już jest w takim stanie rozleciałem. O, zobaczcie, no nie mogę. No nie wierzę, ja sobie to przejrzę powoli. Nie będę wam zdradzać wszystkiego przecież, nie? <laughs> No i tutaj ta jest piękna. O, nie, w tą stronę otwieram. Czekajcie, w tą stronę to się otwiera. No reklamy. Reklamy po prostu wspaniałe. To jest taka stara Francja jak z filmów.
Ja cię sunę, no nie mogę. Nie mogę po prostu się nadziwić. O, nie chcę tego rozwalić, nie? Tutaj zobaczcie. To już jest chyba kolejna gazeta, tak? Tak. O, no piękny, brak słów, brak słów, po prostu oglądajcie razem ze mną. No perełki, po prostu perełki. Jak ktoś się na tym zna, to dajcie znać. Chętnie się dowiem czegoś więcej o tych gazetach, o tych perfumach, o tych broszkach. Chociaż te broszki to chyba bardziej takie nowoczesne są. No piękne, cudo, cudo nad cudami. Jeszcze raz możecie zobaczyć, tu cała kolekcja perfum. I przypominam, to wszystko za piętnaście euro. Po prostu są trzy Chanelki. Tu jest Salvador Dali. Tutaj, tam z tyłu. Tutaj to za bardzo nie znam. Ale też to jest Balma, Balmani, Balman. Nie wiem, jak to przeczytać dosłownie. Tutaj, no po prostu szok. Tutaj te cuda piękne, zobaczcie. No nie wiem, co powiedzieć. Ten pierścionek, to wszystko. To nosiła jakaś pani, jakaś taka, wiecie, jakaś taka pani, co była damą, tak mi się wydaje. No patrzcie na tą torebkę. No przecież to jest, jest niewyjęte z tej gazety. Piękne. Piękne, po prostu piękne. Dobrze, teraz jestem z powrotem. Ja się z wami żegnam, aż nie wiem, co powiedzieć. To jest wszystko po prostu szok. Szok, co ja znalazłam. Perełki nad perełkami po prostu. Te gazety, jestem po prostu zachwycona. Jeszcze w życiu mi się nie zdążyło znaleźć takich perełek. Wiem, że to głupie, że wiecie, takie bibeloty trzymać, ale to jest, to jest historia po prostu. Mnie było na świecie, te gazety już były. To jest rok czterdziesty siódmy, trzydziesty siódmy. Tu też jest trzydziesty ósmy. No, no, szok. Tutaj jest trzydziesty dziewiąty. Tutaj jest trzydziesty dziewiąty też. No nie. Piękne to jest. I tu widzę, chyba dostałam jakieś yy, gratis, bo ja ogólnie zamawiałam te dwie. A dostałam cztery. Znaczy zamawiałam, wiecie, yy, wrzucałam, bo tam pani miała yy, parę tych i można było sobie wybierać i sprzedawała po trzy para, parami te perfumy, po trzy, yy, te gazety i wszystko było za grosze. Jakby pani sobie nie zdawała sprawy, jakie to jest cenne po prostu, to jest historia. No nie wierzę. Dobrze, nie zanudzam was już, już. Muszę pokazać, pokazać mojemu mężowi, co tutaj zdobyłam. Jestem po prostu brak słów.
Jak ta pani będzie jeszcze coś miała, to będę po prostu polować na to. Ja wam nagram krótki filmik, relację. A tam, tam siedzi mój piesio. Tosiaczku, pokaż się. Pokaż się, piękna. Kto jest taki piękny? Pod światło nie widać jej, tak? To jest moja dama. To jest moja paryska dama. Po prostu. Nie słucha. Już obrażona, bo się nie zajmuję nią, tylko tutaj... No nic, nie zanudzam was już. Ja się cieszę tym swoim y, dobrem zdobytym i zapraszam na inne moje filmiki. Bye!